Kończyły w sześćdziesiątym, a ja w sześćdziesiątym pierwszym.
Ja w trzecim przyszedłem.
No, no to co za głupoty. Ja mówię, przecież ten jest młodszy od nas.
Dlatego nie pamiętamy się.
sześćdziesiąt trzy, osiem.
No.
trzy, osiem.
Ale ja pamiętam ze studium podyplomowego profesora.
No tak, to potem miałem już, tak.
Tak, tak, byłam, byłam. Bardzo ciekawe były wykłady.
sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt osiem, to były moje lata studiów.
Te wszystkie skamienieliny to żeśmy powszechnie nazywali bydlakami.
Ale doszliśmy do takiej sprawy w rozpoznawaniu, że jeden rzucał, drugi łapał i przed złapaniem musiał powiedzieć nazwę.
Skamieniałości to teraz się okazuje najciekawsze, jak się ogląda teraz z perspektywy czasu. Może dlatego, że nie trzeba znać typów, nazw i wszystkiego.
Trzeba wkuwać.
Najpierw były odwiedziny na wydziałach, potem wspólne spotkanie w hali Orbita.
Byli rozchmurzone, tak?
Tak.
siedemdziesiąt tysięcy nazwisk można znaleźć w księdze absolwentów.